Prezentowany samochód jest to druga już generacja modelu G T trzy i pochodzi on z dwa tysiące czternastego roku. Bazuje on na modelu Carrera, lecz zdecydowanie bardziej nastawiony jest na walory sportowe niż użytkowe. Dzięki tym wszystkim wlotom, wylotom powietrza, ogromnemu spoilerowi tylnej klapy, skrętnej osi tylnej niskiej masie do czynienia mamy z królem przyczepności. Przede wszystkim na pierwszy rzut oka, w odróżnieniu od zwykłej dziewięćset jedenaście, G T trzy ma zupełnie inny zderzak. Rzucają się ogromne wloty powietrza i nie jest to aspekt tylko i wyłącznie wizualny. Otóż pod tymi wlotami powietrza schowane są dwie ogromne chłodnice i wloty powietrza odprowadzające powietrze z przodu tutaj do, e, góry. Dzięki temu no, Nie, nie do silnika, silnik jest z tyłu.
Do silnika.
<laughs> Także tutaj jest to głównie zabieg, e, aerodynamiczny, nie jest to, e, zabieg stylistyczny. E, Co jeszcze zmienione, to przede wszystkim błotniki tylne są zdecydowanie szersze i na tylnej pokrywie silnika, właśnie nie bagażnika, znajduje się ogromny spoiler, który nie służy do szpanu.
Można na nim choćby nawet wysuszyć pranie. Inny mamy wzór felg i tutaj jest różnica również technologiczna, gdyż mamy rozwiązanie typu Central Lock, gdyż ten samochód został stworzony na tor, więc wymiana kół, a jej szybkość ma również niebagatelne tutaj znaczenie.
Skrzynia biegów to fenomenalna dwusprzęgłowa skrzynia P D K, która w ułamku sekundy zmienia biegi i przenosi napęd na tylne koła. Dla osób, które chcą wystrzelić ze świateł jak petarda o godzinie dwudziestej czwartej w nowy rok, dostępny jest oczywiście Launch Control. Wystarczy tylko lewą stopę położyć na hamulcu, prawą stopą wcisnąć gaz i jedziemy.
Z tyłu dziewięćset jedenaście G T trzy prezentuje się naprawdę imponująco. To skrzydło zajmuje mniej więcej połowę całego nadwozia. Widać go cały czas zresztą w, w lusterku wstecznym. Mamy tutaj inny zderzak oraz podwójną, centralnie umieszczoną końcówkę układu wydechowego.
Widać tutaj w zderzaku również, że jest tutaj to przetłoczenie i tutaj mamy też siatkę, która nie jest zabiegiem stylistycznym, tylko tutaj mamy odprowadzenie powietrza, czyli powietrze jest tłoczone tutaj. Tutaj teraz nie widać, ale jest również kratka na pokrywie i to powietrze jest tłoczone tutaj do tyłu.
A teraz pokażemy Wam, jak duży jest bagażnik. Nie bagażnik, a raczej komora silnika. Z boku na tej pokrywie mamy Napis trzy przecinek osiem i dokładnie jak otwieramy komorę silnika, to również jest trzy przecinek osiem. Chodzi tutaj o pojemność, tutaj dokładnie jest trzy przecinek osiem litra bez pięciu centymetrów sześciennych.
Jak konstruktorom też zależało na odciążeniu tego samochodu, widać chociażby tutaj od góry, czyli mamy tutaj, tutaj to wzmocnienie nadwozia wykonane jest również z karbonu.
Każdorazowa ingerencja w silnik, wymiana świec i tak dalej wymusza jakby ściąganie tych wentylatorów, tej pokrywy, tego wszystkiego. Jak widać, konstruktorzy przewidzieli tutaj dwa wlewy, wlew płynu, płynu chłodzącego oraz wlew oleju.
Chłodniczego?
Bagnet jest natomiast elektroniczny.
Tak jest.
Samochód na żywo wygląda po prostu fenomenalnie. Jest niewielkich rozmiarów i wygląda jak taki resorak trochę powiększony, zdjęty prosto z półki chłopaka, który marzy o takim samochodzie.
Marzyłeś o takim?
Miałem takiego nawet na półce. sto dwadzieścia siedem centymetrów wysokości, dwieście czterdzieści pięć centymetrów między osiami. Przy tym samochodzie nawet Marcin wygląda na dużego i <laughs> umieśnionego.
Jak jesteśmy już z tyłu pojazdu, warto napomnieć o tym, że tylna oś, tak jest, to też.
Zarysowałeś felgę. To też.
E, warto na, o tym napomnieć, że tylna oś jest skrętna i również zawieszenie jest regulowane, dokładnie jego twardość, bo przód mamy regulowane e, wysokość zawieszenia, natomiast z tyłu regulowana jest tylko twardość.
Mamy tutaj system P A S M, czyli Porsche Active Suspension Management. Nastawy są albo twarde, albo, albo bardzo twarde.
Bardzo twarda.
Nasz samochód jest wyposażony w układ hamulcowy ceramiczny, czyli P C C B.
A jak ogromne są te hamulce, świadczy chociażby to, że spójrzcie, to jest koło osiemnastocalowe.
No nie weszłoby koło na ten układ hamulcowy.
No nie weszłoby.
Dlatego właśnie w naszym Porsche, ma, w Porsche mamy dwudziestocalowe, dwudziestocalowe koła, które mieszczą te ogromne.
I wzór jest tylko dedykowany do modelu G T trzy.
Skąd wiesz?
Wyczytałem. We wnętrzu ciężko nam będzie doszukać się takich udogodnień jak kamera cofania, czujniki parkowania, elektryczna regulacja siedzeń z pamięcią ustawień, miejsce, gdzie można położyć telefon czy też zestaw głośno mówiący. Wyciszenie wnętrza auta jest naprawdę słabe. Osobiście uważam, że muzyką dla uszu dla osoby, która chce kupić G T trzy lub jest jego właścicielem już, będzie dźwięk silnika.
Z tyłu na próżno szukać kanapy, która pomieści choćby nawet trzy dzieci, czy teściową. Opcjonalnie można było zamówić w dziewięćset jedenaście G T trzy wersję z Club Sport z klatką, taką półklatką.
Tak, i wtedy są również zmienione siedzenia.
Tak, można mieć sześciopunktowe pasy bezpieczeństwa tutaj z dziurą.
Natomiast no nie polecam wyboru takiego, jeżeli ktoś jeździ na co dzień takim autem, bo wsiadanie czy wysiadanie z tego auta jest po prostu dramatyczne. Warto tutaj też napomnieć, że materiały, które są użyte w środku tego auta, są najwyższej jakości, deska jest wykończona skórą.
Wracając tutaj do osiągów, ten samochód nie imponuje może mocą, bo ma czterysta siedemdziesiąt pięć koni, nie imponuje momentem obrotowym, bo nawet nie ma pięciuset niutonometrów, natomiast silnik kręci się aż do dziewięciu tysięcy obrotów, gdzie jest już rev limiter, ale nie, nie konie tutaj.
Tak. Nie chodzi o konie mechaniczne, bo tak naprawdę w tej chwili jest taka Moda na konie mechaniczne. Można zrobić z tego moc.
Moc.
sześćset koni mechanicznych i co z tego? Jeżeli te konie mechaniczne nie będą miały przełożenia na tylne koła, chodzi tak naprawdę o aerodynamikę i chodzi o to, że to auto w zakrętach przy wysokich prędkościach prowadzi się fenomenalnie.
I bardzo też szybko może się rozpędzić, ponieważ jego prędkość maksymalna to ponad trzysta piętnaście kilometrów na godzinę, co przy sześciocylindrowym silniku i przy tej pojemności jest naprawdę imponujące.
I świetną rzeczą jest to, że ten silnik, mimo że jest zamieszczony po prostu dzięki temu właśnie, że znajduje się z tyłu, przy nawet mokrej nawierzchni, jeżeli mocno wystartujemy ze świateł, nie ma takiego mocnego uślizgu z kół.
No chyba że przesadzisz i wylądujesz na YouTubie przy Crash Compilation.
Oczywiście.
<laughs> Pokrywę przedniego bagażnika, bo znajduje się tutaj bagażnik, możemy otworzyć z środka, z kluczyka albo linką z tamtej, z tamtej strony.
Z kluczyka? Z tej strony.
Tak, dokładnie.
Jeżeli by się okazało, że niestety, ale brakło prądu, no to... A teraz prąd drogi, więc...
<laughs> Tak.
<laughs> więc jest możliwość otworzenia awaryjnie pokrywy bagażnika.
A fot...
Natomiast my prąd jeszcze mamy, także...
Uuu, nice. No nie jest to ba- pojemność bagażnika, która pozwoli Wam pojechać dziewięćset jedenaście G T trzy na wymianę czterech kół, na przykład na zimowe.
No nie da się. Ale powiem Wam, że byłem miło zaskoczony, bo miałem okazję przejechać po Polsce z narzeczoną, gdzie ilość bagaży nie była mała. To tutaj tak naprawdę dwie średniej wielkości torby wchodzą.
I kot.
No kot niestety, ale jechał w środku. <laughs>
<laughs> Kot miał lepsze wrażenia <laughs> stamtąd niż stąd.
Myślę, że nie byłby szczęśliwy, gdybym go tutaj zamknął. Ale tyle o kocie.
E, tak, z przodu mamy wlew do spryskiwaczy i tutaj jest ukryty do płynu hamulcowego, tak?
<laughs> Tak jest.
Gdyż
Pod spodem również znajduje się akumulator. W prawej części podszybia, nadszybia znajduje się akumulator.
nie wszystkie elementy udało się upchać, mimo tego, że te błotniki z tyłu są naprawdę muskularne, to część elementów technologicznych trzeba było przenieść tutaj do przodu. Oczywiście wiadomo, większość sterowników jest montowana również w podłodze, a co ciekawe, podłoga jest tutaj też odchudzona i jest dużo cieńsza, dużo cieńsza niż w standardowym modelu dziewięćset jedenaście.
Aluminiowa. Z elementów nadwozia jeszcze warto napomnieć, że poza tylnymi błotnikami auto jest całe aluminiowe. Tylna pokrywa silnika jest plastikowa.
Prawie całe, bo drzwi są chyba stalowe.
Nie, aluminiowe.
Pewny jesteś?
Tak. <laughs> Jeżeli mówimy o masie, koło w dziewięćset jedenaście jest tak lekkie, jakbyście wzięli, podejrzewam, koło siedemnastocalowe to jest cięższe niż u nas koło, które jest dwudziestocalowe.
Koszty utrzymania, takie jak wymiany tarcz, czy eksploatacja, czy choćby nawet skorupa zderzaka są bardzo wysokie, ale, ale zaskakujące jest niskie spalanie, bo jeżdżąc tym autem normalnie, ono się zadowala.
Bagatelne ceny wysoko. Rekord, znaczy rekord, jak się to można nazwać, minimalne spalanie, jakie udało mi się osiągnąć, było dziewięć litrów.
Twój rekord? Gazu.
Tak. <laughs> Także nie, poważnie mówiąc, dziewięć litrów to było najniższe spalanie, jakie udało mi się osiągnąć, natomiast przy bardzo dynamicznej jeździe, no to średnie spalanie wynosiło dwadzieścia litrów. Jak sztywny jest nadwozie, sami popatrzcie. Przy wjeżdżaniu do garażu samochód jest tak sztywny, że dwa koła są w powietrzu, a dwa przylegają do podłoża. Parkując G T trójką trzeba naprawdę uważać, żeby nie uderzyć tłumikami w krawężnik.
To samo tyczy się przodu, bo wystarczy chwila nieuwagi, żeby połamać przedni zderzak.
Jaka jest jazda G T trzy? No przede wszystkim emocjonująca. No, pozycja za kierownicą jest, można powiedzieć, perfekcyjna. Mimo że to jest bardzo ciasny samochód, to ja tam mam naprawdę fajne, komfortowe warunki. Mam miejsce na, na, na nogi, mam spokojnie, może sobie moje kolana spocząć tutaj na tej części deski rozdzielczej, gdyż jest miękkie. Silnik budzi się dopiero powyżej czterech tysięcy obrotów, zaczyna być go wtedy słychać. Jest to taki przeszywający iście sportowy dźwięk, naprawdę y, rewelacyjny. W tym samochodzie można się poczuć y, jak? No jak kierowca, y, można powiedzieć rajdowy, y, może nie do końca rajdowy, ale kierowca na pewno wyścigowy. Mamy niską pozycję za kierownicą, sztywność całego auta, sztywność całego nadwozia przypomina nam o tym, że siedzimy w iście sportowym samochodzie. No i to piękne skrzydło, które widzimy za każdym razem w lusterku. No i oczywiście wzrok przechodniów i przejeżdżających samochodów obok. O, tu pani akurat nie patrzy, ale ona jedzie i gada przez telefon, więc nie dziwię się, bo tu za dużo rzeczy naraz by już musiała robić. Możecie się śmiać, ale to jest fakt. To jest jedyny samochód, którym jak przejechałem trasę z Rzeszowa do Krakowa i pojeździłem chwilę po Krakowie, e, całościowo około dwieście kilometrów, wysiadłem z tego auta i pierwszy raz w życiu bolał mnie kręgosłup po podróży samochodem. Tak twardy jest ten samochód. E, no, na jazdę codzienną, jeżeli ktoś jest, ma takie zapędy rajdowo-wyścigowe, to, to jak najbardziej, ale to jest bardziej auto na tor. Zresztą taki był jego zamysł. Lub samochód weekendowy, który da Wam naprawdę mnóstwo, mnóstwo frajdy. Mamy wywalczone pole position, temperatura silnika, przekładni, wszystko się zgadza, ponieważ... O, ruszamy. <laughs> Co jedzie jak po sznurku, słucha się, po prostu każdy ruch kierownicą jest przekładany na drogę. Mimo tego, że ten samochód jest bardzo, bardzo dużo w nim elektroniki, takiej jak, no nie wiem, mamy tą skrzynię dwusprzęgłową P D K, oczywiście możemy wziąć manuala. Tutaj, żeby cokolwiek zrobić z tym samochodem, nie wiem, odpowietrzyć go, to trzeba podpinać komputer. Ten, ten samochód jest naprawdę bardzo zaawansowany technologicznie, a jednocześnie zapewnia nam takie odczucie, jakby był iście mechaniczny, tak? Czyli skręca, słychać tutaj pracę silnika, podzespołów, kiedy zapina ten bieg, po prostu czuć ten samochód. I to jest, to jest właśnie fajne, idealne połączenie, które jest ciężko osiągnąć. W dzisiejszym świecie, gdzie mamy samochody elektryczne, które no, prowadzą się, prowadzą się bardzo dobrze, niektóre są ociężałe, ale też dają mnóstwo frajdy, bo mają górę momentu obrotowego. Są takimi, można powiedzieć, autkami sterowanymi. No to tutaj mamy samochód, który ma kupę technologii, elektroniki, a jednocześnie jest mechaniczny. I to jest całe piękno tego samochodu. Ale to wbija biegi. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to zostaw łapę w górę, napisz komentarz, czy wybrałbyś G T trzy, czy może jakieś inne auto jako daily drivera lub truck drivera. Tymczasem pamiętaj o dzwoneczku, subskrypcji i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymaj się, cześć!
Cześć!